Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. Słuchajcie, w tym tygodniu Mikołaj przyjeżdża po raz drugi. Z tym, że to jest taki wielki, wielki Mikołaj musiał być jak Hulk Hogan z lat 90. Kolega Paweł podesłał paczkę. Paczkę i to jest naprawdę... Paczka przyszła. To jest ogromna paczka. Jest bardzo ciężka, naprawdę waży grubo chyba z 10 kilo, jak nie lepiej. Nie cegły. Słuchajcie, dostawa sprzętu przyszła, taka konkretna, <laughs> bardzo dziękuję. Ja mniej więcej wiem, co tutaj jest. Jak to usłyszałem, to byłem w szoku. Dziękuję, panie Pawle. Kurde, teges, żeby wam nie przedłużać, to ten. Zapraszam na unboxing tego czegoś, bo jest naprawdę dużo i jest naprawdę ciekawie. Dobra, zaczynamy. Nagrywa się, chyba się nagrywa. Ja pierdzielę, duże, naprawdę bardzo duże i ciężkie, powiem to tak. Jak widzicie, mamy... O kurczę, miśka idzie. Będzie wesoło, bo idzie kotka tutaj do nas. Więc może być za chwilę bardzo tutaj kociarsko i wesoło, powiem to tak do kompletu. Ja to sobie rozetnę tutaj, bo ona tu zaraz wpadnie, kurde, a kot... No uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, bajku, miśka przyszła. Dzień dobry. Wy już widzicie, ja jeszcze nie wiem, co tam jest. Rude przyszło. Koci unboxing. Mamy tutaj, dzień dobry. Ale nie wpychamy się na nóżki, nie teges, naprawdę. Ach, koci unboxing. Dobra, jedziemy. Panie Paweł, panie Paweł. Jest grubo, powiem to tak. Jest fajne, grubo. Tu macie jeszcze drugiego kota, o, tak. Miśka, proszę was, bo kurde znowu jest duży karton i będzie wesoło. Ja wiem, że wy lubicie koty na unboxingach, tylko lepiej się to ogląda niż się z tym pracuje. Znaczy nie z tym, tylko z nimi pracuję, przepraszam, nie z tym, to są żywe zwierzaki. No, proszę, dostaniecie ten karton za chwileczkę. Ja tu potrzebuję trochę miejsca, kurczę, bo to jest naprawdę duże. No kota, kota, no szkoda, że nie mam innego kadru. O, nie wchodzimy tam jeszcze. Orzesz kurde teges. Sprzęty, jak mówiłem, grube sprzęty. Ja pierdzielę, laptopy. O kurde, stacja dokująca do ThinkPada. <laughs> O kurde, stacja dokująca do ThinkPada przyszła. Zarąbiście, nigdy nie miałem stacji dokującej do żadnego kompa. Powiem to tak, fajne wyjścia. Jest DVI-D, zarąbiście. Miśka, poczekajcie.
Ja wiem, że kota się już denerwują, bo one tu muszą wejść, one tu muszą wpaść po prostu. Zasilacz. Chodź tu. O kurde, słuchajcie, dobrzy ludzie. Mam nadzieję, że nie ma tu przesteru żadnego. Oryginał od ThinkPada. Oryginał. Pierwszy raz widzę oryginalny zasilacz do takiego laptopa. Ja pierdzielę. No, AC adapter, dobra. Ja to muszę jakoś to powyciągać, a tu nie ma miejsca już za bardzo. Bo tu rude siedzi jeszcze. Tu naprawdę rude siedzi. O, proszę, macie rudego jeszcze tutaj. Cześć, rudziecu piękny. Cześć, ja wiem, że czekasz. Ja wiem, że czekasz. Ciekawe, co to za laptopy są. Ojeju, uwaga. Znowu ślepne, kurde, teges. ThinkPad 2373. Moment, muszę sprawdzić. To jest laptop 2373, taka jest chyba nazwa tego tutaj, z Windowsem XP na pokładzie. FCKGW i tak dalej, i tak dalej, tak, tak. <laughs> Dobra, moment, ja muszę tu jakoś pokładać tematy, a się robi naprawdę ciasno. No słuchajcie, kota mi się tu zapakowało. Nie, Czesiu, ja cię bardzo pięknie proszę. Ja wiem, że lubicie, ale nie. Dobra, musiałem wygonić kota, bo to po prostu szał. No, ja kocham kociaki, ale to jest przegięcie pały, co one to... <laughs> Drugi ThinkPad. To mamy drugiego ThinkPada i na tym nie koniec. To jest Windows... O kurde! Windows 2000. Teoretycznie tu jest klucz do Windowsa 2000. Widział ktoś laptopa z Windowsem 2000 kiedyś? Wiem, nie widać, sorry, no. O. Chyba że ja źle przeczytałem, ale tu pisze, kurna, Windows 2000. Windows 2000 Professional 1 do 2 CPU. Oh my god. Zaraz będziemy oglądać te sprzęty. Ja je tu muszę gdzieś odłożyć. Ech. Ale to jest wielkie i ciężkie. Zasilacz, kolejny oryginał. Oryginał. Tadam. Pięknie. To kolega zaszalał, ale to jeszcze nie wszystko. To jeszcze nie wszystko, bo tu mamy bateria. Tu jest jakaś bateria laptopowa. Cokolwiek to znaczy, do czego tokolwiek to jest. Co tu jeszcze mamy? O, dostawa, twardziele. <laughs> O, kurde. Będę twardzielem, słuchajcie. <laughs> Dyski twarde. Zaraz ogarniemy, co to za dyski. 250, 320, 250. Ciekawe, czy one przeżyły ten transport. <laughs> O kurde, fajny. O, ramy. <laughs> O kurde. Oh my god. Oh my god. Oh my fuck, is god. Ramy przyszły. Laptopowe ramy. <laughs> Tydzień pamięci, kurde, narodowej. <laughs> Zaraz będę patrzył na te ramy. Dużo tego jest, ale fajnie posegregowane. Fajnie posegregowane. <laughs> Jeszcze więcej ramu laptopowego. Ale tego jest normalnie. O ja pierdzielę. Moment, moment, moment. Kurczę, przydałoby się... Jakieś już szukałem na tych różnych portalach dziwnych. Jeszcze więcej ramu. <laughs> O kurde. <laughs> Pamięci przybywaj. <laughs> O ja pierdzielę. Wiecie, ja chyba nie będę tego wam pokazywał po jednej kości. <laughs> Kurde, bo by to zajęło ze 3-4 godziny przynajmniej. No, kontynuując mój wyrwany wątek z nie wiadomo czego, po jaką cholerę tam jeszcze coś <laughs> jest. To szukałem takiego, były jakieś takie podstawki na pamięci, nie wiem czy kojarzycie. To w serwisach w 90. latach mieli chłopaki w sklepach. Takie rąbitne, kurde, te podstawki pod pamięci, nie? Nie ma tego nigdzie, po prostu nie ma. No raz widziałem do procesorów, ale kojec sobie 500 zł policzył. Nie powiem jego teges, no. Jego kochaność. Co to jest? To jest jakaś kieszeń, już się tu balerą przymierza do kartonu. Nie wiem, czy ta kieszeń jest sprawna. <laughs> Przeźroczysta kieszeń. Tadam! Sprawdzimy ją, panie kolego, czy jest sprawna, czy nie, ale fajnie wygląda, jeszcze nie widziałem takiej kieszeni, kurde. Fajnie to wygląda. No spoko. Dobra, zaraz będziemy to ogarniać powoli, ale tu jeszcze coś <laughs> jest. Tu jest jeszcze laptop jeden, znaczy... Nie, to nie jest laptop. To jest Biedronka. I można powiedzieć, że to jest framework z Biedronki. <laughs> O kurde. Uwaga. No tak, Czesiu, już się nic tam nie ma więcej? Chyba nie. Bo się kota załadowało. <laughs> Teraz mi Biedronka proces wytoczy. Framework z Biedronki. <laughs> Kurde. Kadłubek. Taki kadłubek do przetegowania. Czesiu, dostajesz reklamówkę gratis. Proszę, tak się prezentuje ten laptop. Też ma... Coś wyleciało. Tak to wygląda. Można sobie poćwiczyć lutowanie na przykład, albo wylutowywanie. Tu jest RAM chyba jaki. Nie RAM, tylko ten. Dysk tu jest, kurde, jeżeli dobrze widzę. A ja ciągle powtarzam, że ślepne i tak jest. Tu jest chyba jakiś dysk i karta Wi-Fi, więc można się pobawić. Spoko. To było kiedyś frameworkiem, albo to jest laptop zrób se sam z Biedronki. Wiem, dostanę pozew, na pewno, wiem o tym. Może mi pomożecie, teges. Lenovo. <laughs> Bym powiedział, że to jest Lenovo z Biedronki, ale to jest chyba zły pomysł, nie? <laughs> Kurde.
No i mamy kota. Mamy tu jednego kota. Tu jest jeszcze drugie kota siedzi. Słuchajcie, tu jest jeszcze naprawdę drugie kota siedzi. O, tu są dwa kota, tak? Tu są dwa kota. Jedno kota siedzi już tu w środku. Ja bym to naprawdę chciał przetransportować gdzieś. No jeszcze spróbuję sprawdzić, czy nie ma tutaj... Zaraz strzelę z tej torebki. No nie, no nie będę kota straszył. Czesiu, możesz się deczko przesunąć i niech... Ach. No uwielbiam tego kota, no. Norweski kota leśna, tak? Rude, wredne, ale przekochany jest po prostu. Jest tak przekochany. Popatrzcie się na ten pyszczek. <laughs> Masakra. Dobra, to teraz zrobimy... Miśka się wkurzyła, obraziła się. W sumie nie dziwię się, bo to miał być jej kartonik pewnie. Tak sobie utegowała już, nie? Dobra, to teraz co muszę zrobić, to zaraz wracam. Dobra, zrobiłem miejsca troszeczkę. Kota się tam teraz będą bić o miejscówkę. A my sobie to przeglądnijmy, kurde. To jest stacja dokująca, tak? Dobra, tu jest włącznik, przełącznik. Tu są jakieś wyjścia na nim. To są chyba kompozytowe? Czy myszka PS-y? Cholera wie, co to jest. Ale sieciówka jest nawet i modem ma wyprowadzenie. Fajne, już to pokazywałem. Nie tak, kurde, muszę to... Moment. O. Tu jest zawsze hardcore z kamerami. W każdym razie, zobaczmy sobie na... Obczajmy sobie tego laptopa pierwszego i drugiego. Pierwszego i drugiego. To jest jedna laptopa. Co to ma? Modem, kartę sieciową, pewnie 100 megabitów. Nawet wyjścia są drukarkowe. Port LPT jest. <laughs> Kurde, ten sprzęt to są antyki, powiem to tak. Tu mu coś wystaje z boku. A to jest pcimcia chyba, tak? To była pcimcia. Kurde, nie mam nic na pcimci nie mam niestety. Ała. Tu się da dostać gdzieś, będziemy psuć, będziemy czy nie będziemy psuć? Może będziemy to psuć. Ała. Będzie do testowania Antixa. <laughs> Matko boska, znaczy... Nie, nie dostanę się tu, dobra, nie będę próbował. Olewamy temat. Może kiedyś się tam dostaniemy. Ach, ale to jest trochę takie, bym powiedział, toporne te laptopy zawsze były. Wytrzymałe na pewno, nie? To na pewno, kurde. Dobra, moment, otwórzmy go.
Oh my god. <laughs> No co, no piękny ThinkPad. ThinkPad. ThinkPad z czerwonym guziczkiem. Spoko, fajny sprzęcior, to jest jeden. Takie konkretne retro, nie? A ja już kiedyś powtarzałem tutaj na kanale, że mam Toshibę. Toshiba Satellite 795 DVD chyba. 90, nie wiem, 9 rok albo 2000 początek. Kiedyś tam był w jednym filmie na samym początku kanału. Pewnie się jeszcze pojawi, mam nadzieję, bo fajny sprzęt, tylko tam mi się klawiatura rozleciała. Brakuje mi 3 klawiszy, niestety nie kupię tego, nie ma takiej opcji. No chodź tu, przyjacielu. Czuję się jak Mr. Robot. <laughs> Kozak jestem, będę se Gentoo kompilował na dwóch jajach. <laughs> Przepraszam, no musiałem. Znaczy nie musiałem, ale mogłem, no. Kurde, co to są za modele, by the way, bo ja się... Z masło by się pewnie orientował, bo on uwielbia ThinkPady. Ale to jest jakiś ciekawy, bo tu ma Access IBM. Ten jest nowszy, bo jest na Centrino chyba, ale też do XPK przeznaczone. No i kurde, wygląda to naprawdę bardzo, bardzo sensownie, powiem to tak. Może nie będę ich dzisiaj włączał, teraz już teges, tam teges. To jakieś przyciski ThinkPada i tak dalej. Spoko. Co jest fajne, to to, że mają duże klawisze strzałek, kurde, bo nie wiem, ja tu mam jakiegoś laptopa HPK chyba, na 8440p i tamte klawisze są na połowę, czyli ten jeden klawisz jest połową, kurde, to Jezus, na moje łapy po prostu to jest koszmar. A tu jest bomba, klawiaturka spoko, teges. No fajnie to wygląda. Fajna kolekcja mi się zaczyna robić. Z masło będzie kurde teges zazdrosny, że takie sprzęty mi się trafiły tutaj. Nam się tutaj prezentuje. No i ten Windows 2000 Professional, pewnie go tu już dawno nie ma, nie? Ale ciekawy laptop, kurde, bo naprawdę nie spotkałem się jeszcze z laptopem. Nie spotkałem się z laptopem, żeby miał windę 2000 na pokładzie, jakiegokolwiek NTK, nie? Kurde, i to jest ciężkie skurczybystwo. Czyli tak, to jest jedno. Moment, czy on ma wejście na stację dokującą? Ma. Tadam! Ty. To co, włożymy sobie stację dokującą? Ja wiem, że... Ała. Nie wiem, czy ta stacja jest do tego, czy do drugiego. Nie mam pojęcia. Ja nigdy nie używam stacji dokujących, tak? Te ramy to za chwilę, spokojnie. Widać, że się od dłuższej strony przytegowuje do tego.
Kurde, nie wiem. A, nie będę tego próbował teraz chyba zrobić, bo to nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł. Chociaż to powinno tak po prostu zaskoczyć.
Nie wiem.
Ja będę musiał spróbować, bo zepsuję. Nie chcę tego zepsuć, panie Pawle. <laughs> Kurde, jakie sprzęty zarąbiste. Jakie sprzęty zarąbiste. Dobra, jedziemy. Znaczy teraz jest kwestia RAMu, tak? Nie chcę tego mieszać, tak? Bo to jest pewnie posegregowane. Ja wam powiem z góry mniej więcej, co tutaj jest. PC 2700S. 512 mega, DDR-y. Oh my god, to pewnie są do tych sprzętów teges. Chodź tu. Kurde, ja nie wiem, kto wymyślił latarkę, znaczy aparat w tym telefonie. On się wyłącza po chwili sam. Masakra po prostu. Za to nie lubię Motorolki akurat, przynajmniej tej. Reszta jest zarąbista, ale ten aparat to jest koszmar. Kingston. Kingston to jest 2,5 V. 333. To są DDR-y chyba CCC. Tak to mniej więcej wygląda. Tu mamy jeszcze jedne pamięci. Dobrze widzę. 133 DD. To nie są DDR-y, to są SDR-y. To jest jeden SDR chyba. Wow. Oryginalne pamięci IBM-a. 64 megabajty. Ej, o żeż kurde, 100 megahercowe. Widzieliście kiedyś coś takiego? Oryginalne pamięci znaczy SDR-y do laptopa. Oh my god, ja czegoś takiego to jeszcze nie widziałem w życiu, autentycznie, do teraz. Ale fajne sprzęty, to zostawiamy, nie mieszamy. Nie mieszamy. Teraz tak, krótki przegląd. Wow. Tu są jakieś, to są simy? Ej, ty chyba sobie ze mnie żartujesz, panie kolego, że ty sima mi wysłał. Wow. Może się mylę. No mylę się, 8 giga. O, no nie, sorry, to nie te pamięci. Te miały być. 1,5 volta. Nie mam pojęcia, co to jest. KVR 16N118 8, nie mam pojęcia. Cholera wie, nie kapnę się. Nie, nie ma opcji, nie ten. Ale to wygląda jak SIM. Znowu się wyłączył. No po prostu makabra tu jest z tym. Nie wiem, kto robił tą aplikację aparatu, ale mu nie wyszło. Pamięci są, moduły są Kingstona, ale jakie? Nie wiem, nie, sorry, nie rozczytam tego tematu, nie ma takiej opcji. Tutaj mamy 8 giga, tak?
8 giga, 2R8, czyli dwurankowe. Dwurankowe PC3, dobra. Tu są kolejne laptopowe rzeczy. Też przeglądniemy tak na szybko. 2 giga, 1R, czyli jednorankowe tu są, dobra. To jest jeden rank, tam są dual ranki. Ale to są dwustronne, żeby było śmieszniej. Ciekawy temat. To jest... Oh my god. Nie no, muszę to jakoś inaczej ogarnąć. Może chociaż jednego rozczytamy, co to jest. 4 giga, 2R, czyli dwurankowa. 4 gigabajty i to są dwustronne wszystko. To pewnie są identyczne pamięci. Ładny, ładny zestawik, powiem to tak, naprawdę spoko. Ale tych pamięci jest jeszcze więcej. To będzie chyba bardzo długi unboxing. O Jezus. Dobra. Co, robimy to, co robimy? Jak ktoś będzie chciał, to sobie popatrzy. Kurde. Można powiedzieć, że mały cmentarz mi się tu zrobił, bo tyle kości wszędzie. <laughs> Wiem, suchar nie wyszedł, bardzo nieprzyjemny, no ale cóż, ja mam takie podejście czasami do życia. Cmentarno-koszmarne, tak? No nie roz tego. Dobra, nie będę tego rozpakowywał, bo to będzie latami trwało. Bardzo duża ilość pamięci. Elpida. Elpida to był jeden z najlepszych kości kiedyś. 1 giga.
To są
Kingston. Nie, to nie są Kingston, ale ciekawe te. HPK. Oryginalne pamięci HP. A to są Elpida. Dobra. Dobra, to <laughs> ja pierdzielę. Wow. Wow. Uwaga, i teraz dyski. Dyski to już możemy na szybkości ogarnąć. Kurde, to będzie bardzo długi unboxing, chyba najdłuższy na tym kanale. Najbardziej nudny do kompletu, nie? Chociaż z drugiej strony ja by to delikatnie wyjąć, żeby ich nie pouwalać. Ostatnio dostałem od widza ten, no, kieszeń, znaczy nie kieszeń. Stację taką dokującą do dysków, nie? To może by się dało, a bo tam nie posprawdzam dysków, ale mogę sobie je pokopiować. <laughs> Co prawda tam było na 3,5 cala, ale 5,2, znaczy, myśl, wróć. 3,5 calówka to było, nie? Ale tam można chyba 2,5 wrzucić. Dobra, co my tu mamy? 320 WD. 320, 250. Tu jest bateria jakaś. Chyba do tego trupa tutaj całkowitego. O, co to jest?
Ja nie umieć tego rozczytać, ja nie umieć mieć. Ja nie umieć tego rozczytać, ale to być pamięć. Jaka to być pamięć? To być dysk. Made in Thailand, już jest dobrze. SATA. To już jest bardzo dobrze. To, co to kurde jest? Lenovo 42T 107 coś tam, 5400. 160 GB dysk Lenovo. Oryginał. Pięknie. Pięknie, kurde. Pięknie aż, no, coś tam mięknie. Dobra, zobaczmy. O Jezu, dalej, co my tu jeszcze mamy? WD-ki. WD, WD, WD 250, 5400? Chyba tak. Chyba WD Scorpio Black. Scorpio Black, ok. I Toshiba. <laughs> Ha, taką Toshibę to ja mam w tamtej Toshibie właśnie. To znaczy nie na SATA, bo to jest SATA akurat, nie? Ja tam mam tą szeroką 40. Kurde, wyje szura tamten dysk, ale działa. A ta Toshiba to jest... O. Jagód, jagód! Skąd ja ci jagód wezmę? 250 gigabajtów. Toshiba Corporation Made in China. Tak to tutaj wygląda. A właśnie, jeszcze tą kieszeń mieliśmy sobie ogarnąć. Ona jest chyba zapinana, nie? Tak mi się wydaje, że to się... Okej. Fajne, z karteczką. Liścik dostałem. Słuchajcie, nie wiem, czy ten liścik nie jest taki bardzo prywatny i ten teges, więc nie wiem, czy ta kieszeń jest sprawna. Dowiemy się, przyjacielu. Dowiemy się, przyjacielu. Fajnie to wygląda w środku. Pokaż, kotku, co masz w środku. Wiem, niewiele widać, no ale no cóż, no teraz lepiej widać. O! Fajna kieszeń, taka przezroczysta tygrys. Fajnie się to wygląda. To można to na przykład wziąć takiego dyska, tylko żebym nie pomylił teges i wrzucić to sobie tutaj. Chyba że odwrotnie, moment, bo małe tutaj. No dobrze jest, chyba. Weszło. Buch. Dziękuję. <laughs> Zarąbiste to jest, kurde. Ciekawe, czemu teraz nie robią takich kieszeni, tylko z tymi pieprzonymi śrubkami, które ja wszystkie gubię zawsze po prostu, bo są, kurde, takie, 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 takie. A zamiast zrobić po prostu, kurde, kawałek cholernego plastiku, który się po prostu pewnie za chwilę wyłamie przy używaniu, ale mniejsza z tym, jest to wygodne przynajmniej, a nie pieprzone śrubki. Kurde, co to jest? USB 2 pewnie. O, kurde.
Może producenci zaczną dyski robić takie RGB, będą dyski jeszcze świecić, w ogóle wyświetlać filmiki i coś tam jeszcze inne rzeczy robić. Dobra, koniec, powiem tak, koniec nawalania się. Jest tego dużo, naprawdę. Dwa laptopy ThinkPada. W cholerę pamięci przyszło od pana tutaj Pawła. Mam nadzieję, że nie popierdzieliłem teraz imion, bo nie mam przed sobą. Paweł czy Piotr? Chyba od pana Pawła. Przepraszam, jak pomyliłem, wybacz mi, panie kolego. IBM tutaj mamy, tak. Do kompletu jeszcze dostałem zwłoki. <laughs> Żebym sobie z tych zwłok zrobił jeszcze inne zwłoki. Nie, to jest fajne, bo można sobie na tym poćwiczyć. No, na przykład mam taką lutownicę, kupiłem za 3 dychy. Makabra, no ale dobra, miesza z tym. To będę sobie wylutowywał może coś, jak się nie spali po włączeniu. Cześćku przyszło. Cześćku, tylko nie, mógłbyś wszystkiego nie ten, dziękuję. No, jak widzicie, sekcja zwłok, tak? <laughs> Mamy sekcję zwłok. Ogólnie fajny temat, powiem to tak, bardzo, bardzo dziękuję tutaj za te graty. I to nie w sensie złym, negatywnym, nie, pozytywnym. Prawda, Czesiu? Tak, wiem, jedzonko. Która jest godzina? 15:10. Słuchajcie, kota chce jeść. Kota przyszło, bo kota jest głodne, więc trzeba to już kończyć. To ja tak, to ja mówię papa, dziękuję i w ogóle. Tu macie jeszcze kota na chwilę, kota, tak. Kota sobie będzie teraz urzędowało tutaj, tak? Takie piękne kota jestem, tak? Jestem głodny. Chcę coś zjeść bardzo, tak? No chcę coś zjeść, no jak chcę coś zjeść, to nie ma, że boli, no po prostu nie ma, że boli, idziemy dać jeść, bo jeść jest najważniejsze. Zapomniałem jeszcze, że tutaj są dwa zasilacze do kompletu dołożymy sobie. Oryginalne IBM-a, więc jest naprawdę wesoło. Dziękuję. <laughs> Kurde. Fajne te, szczególnie ta stacja mi się podoba. Ciekawe, czy ją dam radę złożyć, czy zepsuję od razu. No ma tutaj takie dziwne złącze. Kojarzy ktoś tak na koniec tego filmu, jak ktoś dożył do końca. Co to kurde jest? Moment, gdzie to jest? Gdzie to. A kurde, to. Co to kurde jest? To płaskie wystające. To nie jest SATA. Bo tam jest chyba HDMI? Nie, to jest USB, nie? Ale to takie wystające to nie jest Firewire? Czy co to kurde jest? Nieopisane chyba.
Ciekawe. Dobra, słuchajcie, kończymy. Dzięki za oglądnięcie tego bardzo długiego unboxingu. Dzięki za te wszystkie rzeczy. Teraz to będę wszystko już pamiętał. Po prostu rozbuduję sobie tak pamięć, jak tą całą pamięć sobie wrzucę do mózgu, to normalnie ja pierdzielę. Mogę robić za chodzącą Wikipedię. Tak, z moimi umiejętnościami. Jeszcze do kompletu się dołoży te ramy, to już w ogóle, no. Dziękuję. <laughs> Fajna zajawka. Ja pierdzielę. Kupa, kupa fajnego sprzętu. Naprawdę, kupa fajnego, dobrego sprzętu. I one się, gwarantuję, one się pojawią na odcinkach. Jeżeli to chodzi, a z tego co wiem, to to chodzi, to może nie za tydzień, może nie za dwa, ale będziemy na tym Antixa stawiać. <laughs> Trzymajcie się ciepło, na razie. Bartek, pozdrawiam, cześć.